To, co mnie osobiście dotyka w tej liturgii słowa dzisiaj, na tej mszy, to to, co oni mówili, ci ludzie, że raczej zuchwałych nazywamy szczęśliwymi, bo wzbogacili się bardziej, bardzo ludzie bezbożni. Bo ja widzę u siebie też, że jak ktoś idzie, używając różnych sposobów i w życiu mu się powodzi, to zaczynam mu zazdrościć i mówić: ja jestem mięczak, takich sposobów nie używam, bo może się boję kary, ale oni mają dobre życie. Więc widzę, że to ja jestem tym, który ma to takie krótkowzroczne patrzenie po to, żeby mieć natychmiastowy sukces i żeby, żeby mieć napełniony smak, że ja bym chciał, żeby mi się powodziło w życiu, żeby sprawy szły tak, jak ja chcę. I nie mam tego długodystansowego wzroku, tych długich oczu i też tej cierpliwości, żeby czekać i pozwolić, żeby Pan Bóg prowadził to moje życie, moją historię. Widzę, że brak mi tej cierpliwości. Dobrze, to tym chciałem się podzielić. Kochani siostry i bracia. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, użycz mi trzy chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wnętrza: Nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci leżą ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Mówię wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje.
I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Jeżeli którego z was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą? Oto słowo Pańskie. Śpiewaliśmy w tym psalmie, powtarzaliśmy wszyscy. Błogosławiony, kto zaufał Panu. <clears throat> Zaufać. To jest taki temat przewodni dzisiejszego spotkania, które Chrystus organizuje na tej mszy świętej. Nie wiem, z jakiego powodu się tu znalazłeś. Może znalazłeś się przypadkiem, bo, bo jest intencja zamówiona, albo chciałeś do spowiedzi. Tak to by ciebie nie było. Ale nie ma przypadków. Jeśli jesteś tu, to dlatego, że Chrystus chciał, żebyś usłyszał, usłyszała to słowo, które jest o tobie i jest do ciebie. Te słowa, daremny to trud służyć Bogu. Bo jakiś pożytek mam z tego, że wykonuję Jego polecenia. Jaki pożytek mam z tego, że jestem katolikiem, praktykującym? Jaki pożytek mam z tego, że się spowiadam? Raczej może same, same wady. Bo trzeba iść do spowiedzi, to znaczy trzeba się upokorzyć przed tym księdzem, a ten ksiądz nie wiadomo jakie ma grzechy. I czemu ja mam teraz się tutaj upokarzać, jak jakiś głupiec?
Chrystus mówi, ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i lewy. Być jak osioł, być jak idiota, idiotka wobec tych, którzy mnie ranią, którzy są niesprawiedliwi. To są poważne pytania dzisiaj, które przychodzą. Bo to jest pytanie, że wyjdziesz z tego kościoła za chwilę i ja wyjdę. I jest pytanie, w jakim kierunku będziesz szedł, będziesz szła po tym spotkaniu dzisiaj. W jakim kierunku będę ja szedł. Mam jedną osobę, która ostatnio się na mnie pogniewała i tak sobie myślę i mam walki wewnętrzne, czy się odezwać do tej osoby, czy nie. I myślę sobie, co mnie to obchodzi. Się pogniewał, to jest jego sprawa. Ale coś mnie wierci. Coś mi mówi w sercu, że no, ale to chyba nie jest tak. I jaki wyjdę tego wieczoru? Czy wyjdę stąd i powiem sobie, guzik mnie obchodzi to jego życie, niech sobie idzie, gdzie chce. Co mnie to, co mnie obchodzi jego życie? To jest właśnie to pytanie, czy interesuje Cię dzisiaj to spotkanie z Chrystusem? Czy interesuje Cię, żeby to słowo, które dzisiaj przychodzi, żeby ono się w Tobie realizowało? Bo jak rozumieć to pierwsze czytanie, które kończy się tak? Wtedy zobaczycie różnicę, kiedy, kiedy, e, kiedy Pan przyjdzie, kiedy przyjdzie dzień palący. Wtedy zobaczycie różnicę między sprawiedliwym a krzywdzicielem, między tym, który służy Bogu, a tym, który mu nie służy. I mówi to słowo, bo oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni i wszyscy wyrządzający krzywdę będą słomą. Więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów. Czyli Bóg chce kogoś spalić. Czyli Bóg chce spalić, chce zniszczyć człowieka. Ale jeśli Bóg chce spalić, chce zniszczyć człowieka, to Bóg nie jest miłością. Jest mi bardzo przykro. Nie, Bóg nie chce nikogo spalić. Bóg stał się człowiekiem. Zawsze w tych kościołach niemieckich wiszą te krzyże nad ołtarzem. Tutaj jest trochę inny układ.
Krzyż jest tam, w tym ołtarzu. Bóg stał się człowiekiem po to, żeby człowieka za wszelką cenę zbawić. Wszelką, co to znaczy wszelką? Położył na szale Bóg, człowiek, swoje bóstwo i swoje człowieczeństwo. Zrezygnował z tego, aby na równi być z Bogiem. I położył swoje człowieczeństwo, swoją krew, swoje ciało. Po to, żeby za wszelką cenę zbawić człowieka. Więc dlaczego tu się pojawiają te słowa? Wyrządzający krzywdę będą słomą. Bo słomą we mnie i w tobie jest wszystko, co nie jest z Boga. Każde moje nieczyste spojrzenie na kobiety. Każdy mój gniew w sercu. Każde moje mówienie, co mnie obchodzi życie tego człowieka. Obraził się na mnie, niech sobie idzie swoją drogą. Co mnie to obchodzi? Jest słomą. I jeśli ty, albo ja, wypełniasz swoje życie słomą, plotkujesz, osądzasz, porównujesz się z innymi, zawsze znajdując swoje plusy, minusy innych, jeśli wciąż jesteś obojętny na to, co do ciebie mówi żona, mąż, to jest wszystko słoma. Jeśli wypełnisz się w stu procentach słomą i przyjdzie ten dzień palący, a co jest tym dniem palącym? No śmierć. Czy się tobie podoba, czy nie? Kiedy umrzesz i kiedy ja umrę, wszyscy przejdziemy przez ogień. Ciekawe jaki. Ciekawe przez jaki ogień przejdziesz w chwili śmierci. Musisz przejść przez ogień, ale jaki? Piekielny? Czyśćcowy? Nie. To przez jaki? Przez ogień miłości Boga. I ten ogień spala wszystko, co nie jest miłością. Ostanie się tylko to w tobie, co było Jego miłością. Jego, nie twoją, bo moja miłość do ciebie na przykład, nie? Ksiądz Nikos ma miłość do ciebie. Bardzo. Dopóki nie przekroczysz pewnej granicy. A jak przekroczysz pewną granicę, to ci powiem, wynoś mi się stąd. Ty, taki i owaki.
Rozumiesz? To jest nasza miłość. Ograniczona przez egoizm, ograniczona przez starego człowieka, który w nas żyje. Często taka miłość jest matki do syna. Ja cię kocham, ale musisz zrobić to, co ja chcę. Jak nie robisz tego, co chcę, to ci powiem, co o tobie myślę. Ty taki synu. Miłość do rodziców. Jest taki dowcip, że dziecko pisze z kolonii liścik do rodziców. Kochane pieniądze przyślijcie rodzice. Yy, przepraszam, przepraszam. Kochani rodzice, przyślijcie pieniądze. No ale pierwsze słowo się liczy. Kocham was na tyle, na ile mi dajecie pieniądze, na ile dajecie mi komórkę. Spróbuj dziecku odebrać komórkę dzisiaj. To ci w trąbę strzeli. Taka jest nasza miłość. I wszystko, co nie jest w tobie i we mnie Jego miłością, spłonie, jest mi bardzo przykro. Nie wiem, czy teraz rozumiesz trochę powagę mojego i twojego życia. Bo wtedy człowiek pyta, no to uff, to robi się gorąco, bo jeśli spłonie wszystko, co nie było Jego miłością w moim życiu, to już czuję kiepsko. To już czuję kiepsko. I przychodzi Ewangelia jako pomoc. I ta Ewangelia mówi, kto prosi, otrzymuje. Kto puka, mu otworzą. I dlaczego Chrystus mówi ten pierwszy przykład o tym przyjacielu, który nie chciał wstać, dlatego że był jego przyjacielem? Bo Chrystus mówi, czasami jesteś ze mną w relacji, o coś prosisz, ale myślisz sobie, ale ten Chrystus zna moje życie, wie, że ta moja przyjaźń z Nim była kiepska, wiele niewierności z mojej strony, więc pewnie Chrystus już mnie tak bardzo nie kocha. I Chrystus mówi tobie, kiedy przychodzą takie myśli do ciebie, to pamiętaj o tym, że nawet jeśli ja ciebie nie kocham, to jest absurdem, ale w twoim wnętrzu się może to wytworzyć. To jeśli będziesz uparty, uparta w proszeniu, to dostaniesz. A, proszę księdza, to coś tu nie gra, dlatego że ja tyle prosiłam, trzy pompejanki robiłam o zdrowie wnuczki. Niestety zdrowie nie przyszło.
No to jak? Daje czy nie daje? Końcówka tej Ewangelii jest wytłumaczeniem. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da to, co dobre. To znaczy, że co, że to akurat zdrowie nie było dobrem? No na to wygląda. Na to wygląda. Że Bóg widział, że dobrym będzie nie dawać tego, o co prosisz. I wtedy jest niebezpieczeństwo. Prosiłeś, nie dostałeś, nie dostałaś i się wściekasz. I zamykasz się na Pana Boga. Może nawet się nie wściekasz, ale zamykasz się i mówisz, dobra, nie dałeś mi. Ja dalej będę chodzić do kościoła, dalej będę chodzić do spowiedzi, dalej będę chodzić do Komunii Świętej, ale moje serce zamknęło się na Ciebie, bo nie dałeś mi tego, o co prosiłem, o co prosiłam. Ryty spełniać będę, ale moje serce na Ciebie jest zamknięte. I to jest bardzo niebezpieczne. Dlatego Chrystus przychodzi i w tej, w tej końcówce mówi, co to za dar, który On na pewno chce Ci dać, kiedy prosisz o zdrowie córki, o zdrowie wnuczki. I nie przychodzi to zdrowie. To jaki dar Bóg? Bo Bóg zawsze wysłuchuje próśb. Zawsze wysłuchuje. Ale nie zawsze spełnia według Twojej woli. I to, co jest ważne, to to, żeby kiedy prosisz o zdrowie dla wnuczki, żebyś się otworzył na ten dar, który On chce Ci dać na pewno, a którym jest dar Ducha Świętego. Dlaczego? Bo ten Duch Święty pomoże Ci zaakceptować wolę Boga, która jest nie po Twojej myśli. I kiedy otrzymasz Ducha Świętego, wtedy nie zamkniesz swojego serca na Chrystusa, kiedy On nie spełni Twojej prośby. Oto jest dzisiejszego wieczoru to słowo, które Chrystus ma do Ciebie. Dzisiaj chcę dać Tobie mojego Ducha Świętego. Tego Ducha Świętego, który przekona Twoje wnętrze, że ja Cię kocham. Takiego, jakim jesteś. Że ja kocham Twoją wnuczkę, mimo tego, że nie dałem jej zdrowia.
Że ja kocham tych, których dzisiaj nie ma, nie idą Twoją drogą religii rzymskokatolickiej. Odcięli się, wypisali się z Kościoła, z księgi chrztu. Że moja miłość jest mocniejsza. Ten Duch Święty będzie nieustannie Cię przekonywał, żebyś nie traciła nadziei, tak jak nie traciła nadziei Maryja. Kiedy zgodziła się na <clears throat> poczęcie, kiedy powiedziała, niech mi się stanie według Twego słowa, i później zaczęły się problemy, bo Józef zobaczył ciążę, a nie wiedział skąd ta ciąża i napisał list rozwodowy, czyli już postanowił się z nią rozwieść, zostawić ją, strzelić, odstrzelić ją od siebie. I ona zgodziła się na tego Ducha Świętego i ten Duch Święty jej pomagał. I Duch Święty jej mówił, odwagi Maryjo, wszystko będzie dobrze, bądź spokojna. Nawet jeśli Józef cię odrzuci, wszystko będzie dobrze, bo Bóg jest tym, który jest z tobą. Dlatego dzisiaj Chrystus zaprasza cię tylko do jednego, żebyś mógł, mogła też powiedzieć, tak jak Maryja. Niech mi się stanie według Twego słowa. I wtedy napełni cię Duch Święty. Duch Święty, który sprawi, że wyjdziesz stąd, spotka cię pewne wydarzenie, nie po twojej myśli, a ty sam, sama się zdziwisz, że masz pokój w sercu. Że masz pokój w sercu. Że nie tragizujesz. Że się nie wściekasz. Że nie zamykasz się na Pana Boga. Bo ten Duch Święty to będzie w tobie czynił. I dzisiaj ten Duch Święty chce wejść do ciebie. Jeśli się na to zgodzisz. Jeśli powiesz, niech mi się stanie według Twego słowa, według Twojej woli. Powstań.
Alleluia, alleluia, alleluia. Chi non porta la propria croce e non viene dietro a me, dice il Signore, non può essere mio discepolo.